Hej, cześć, witajcie na moim kanale Ziomek i to dzisiaj kolejny odcinek z Survivalu. No i będziemy grać sobie Survival. Tutaj już co się zmieniło poza odcinkiem. Jedną tutaj klocek przedłużyłem i zacząłem już tutaj projektować miejsce na enchant. Dzisiaj chciałbym jeszcze wyprojektować miejsce tutaj na sypialnię, można powiedzieć, i zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko. Tutaj zrobiłem jeszcze prowizoryczne schody. Oczywiście później będą inne schody pewnie gdzieś tutaj prowadziły, ale to na razie nie teraz. No i jak szedłem, no to było tutaj dużo mobów, właściwie to zombie, więc pójdziemy sobie po pochodnie, bo nie mam żadnych pochodni, mam syf w ogóle wokół, więc się opróżnimy. Wypróżnimy z całych tutaj temków i będziemy wracali na budowę. A jak jeszcze tutaj jestem, to myślę, że sobie rozmnożę zwierzątka. To sobie wyrzucę. Wezmę sobie to. Myk. Wyrzucę sobie nasionka. Myk. Niech się rozmnażają. A ja zobaczę, czy jeszcze mam. Mam jeszcze pszeniczkę, no to w następnym odcinku będziemy wybijali. Dajcie expa. Mam w ogóle 30 level już, więc jak nie inne dene, to będziemy stać na enchantowanie. Więc bierzemy pochodnie. Gdzie one są? A jak jeszcze jestem tutaj, to mogę się przespać. A jeszcze nie można spać. Zachód będzie tam. Uwaga. Już w sumie zachodzi, to możemy chyba? Nie? O, dobra. Dobra, widzowie, ja jestem blisko domku. Już będę wchodził. O, no i potworki, oczywiście. Tarcza, siekierka. Tylko jeden to. Pójdzie z nim szybko. No trzy. Dobra. Teraz oświetlamy. Myk, myk, myk. Tutaj tak. I tutaj jest jasno. Jest jasno. Możemy sobie zjeść coś. No i będę próbował coś tutaj zrobić. Widzowie, nie odłożyłem niepotrzebnych rzeczy, więc muszę zrobić chesta tutaj. Żeby tutaj odkładać jakieś tam itemki przy budowie. Postawię go tak. I odłożę tutaj dirt, cobblestone i takie. No, to sobie w sumie się przyda może. To. I teraz zrobimy sobie slaby.
Idziemy dalej budować. Wstępnie wygląda to tak. Tutaj byśmy zrobili, ja bym chciał zrobić tutaj jedną skrzyneczkę, tutaj drugą. I tutaj może jakby zrobić tym z netheru, ale to musimy najpierw wejść do netheru. Więc na razie myślę, że zrobimy tutaj klasyczne drewno. A i widzowie, możecie dać znać, czy chcielibyście po prostu, z czego byście chcieli dzisiaj live'a. Macie do wyboru Bedwarsy, Survival, tutaj ten Survival byśmy kończyli domek, no albo jeszcze serwer, na którym gramy sobie razem z ekipą. Więc możecie sobie wybrać, co byście chcieli dzisiaj za live. Wstępnie wygląda to tak. No i teraz zajmiemy się tą częścią. Czyli bierzemy stąd pochodnię, kładziemy ją, myślę, że tak. No i tutaj byśmy musieli zrobić tak. Tutaj położyć slab. Jakieś jeszcze tutaj slabiki, wiadomo. I tutaj byśmy wykopali taką jaskinię. Na ten enchant. Zaznaczyłem sobie, gdzie bym chciał enchant postawić i tutaj bym postawił enchant, tutaj dookoła biblioteczki. I myślę, że to by fajnie wyglądało. Możecie dać znać, czy to będzie fajnie wyglądało. No i teraz zabieramy się za kolejną część, czyli tutaj magazyn by trzeba zacząć budować, więc idziemy po drewno. Wiadomo, nie chcę też budować całego domku, bo na przykład na live sobie zostawię ściany i podłogę i sufit i tak dalej. Bo jeszcze będę chciał tutaj jakąś wieżę zbudować albo coś takiego. Wszystko zobaczymy później. No a w następnym odcinku będę chciał wejść do Netheru, bo by trzeba już wejść i po prostu znaleźć fortecę, żeby pałki mieć, żeby robić poty i tak dalej. I debris kopać, enchanty robić. Mam 11 skrzynek i postanowiłem, kurde, postanowiłem, że będę wam pokazywał, jak buduję, żeby też odcinek nie wyszedł 7 minut, bo to myślę, że nie by było za ciekawe do oglądania 7 minut. Tak. Myślę, że zrobię tak. I dotąd o. O, i to będzie fajnie w sumie wyglądało. Tak. Czekajcie, widzowie. Trzeba tak. Musimy zacząć od końca. Myk. I mamy już pierwsze skrzynki postawione w naszym magazynie.
No i chciałbym w sumie już tutaj przenosić swoje łóżko, żeby już tutaj mieć pełnoprawną bazę. Tam wiadomo, będą jakieś zwierzęta i tak dalej, no bo tutaj będziemy mieć bazę, byśmy nie zmieścili, chyba że na tej górze zobaczymy wszystko, bo tam wszystko się zobaczy w następnych filmach. Idę sobie teraz po łóżko. No i nie będę w sumie przenosił tego. Na razie łóżko niech tam będzie i to starczy. I w sumie możemy z dwie krówki zniwelować. Bo przydadzą się, żeby już enchant postawić i pierwsze książki. Więc enchant, bierzemy książki. Bierzemy enchant. No i następnego mamy... Dobra, musimy beda jeszcze postawić. Ostatnia noc na dworze. Widzowie. Jeszcze marchewkę zjem. Idziemy spać. Dobra. Teraz zabieramy to łóżko. Idziemy do krówek. Myk. Zamknę, żeby nie wyszli. Kurde. Nie została. Ile mamy skóry? Jedno. Trzy. Dobra, 5 skóry musi nam starczyć. To mogę sobie do przepalania wrzucić. I tak nam się nie przyda to miejsce, bo mamy full jedzenia. Ale wiecie. Możemy iść sobie po trzcinę. O ile urosła, ale wątpię. Urosła. Ale i tak w sumie nie możemy ten. Chyba że... Dobra, zakosimy i tak mamy obok domu. Trzcinę. Więc w sumie bez różnicy tak naprawdę. Oj. Robimy papier. Robimy 3 książki. Bierzemy drewno. Cyk, cyk. Mamy pierwszą biblioteczkę, którą odłożymy tu, albo nie, otworzymy tam. Więc idziemy do domu i postawimy już enchant. No i jesteśmy w domu, więc bierzemy sobie enchant piękny. Tutaj kładziemy go. Teraz bierzemy sobie tutaj, wkładamy to. Tutaj możemy kobla odłożyć, proszę bardzo. I z tej górnej skrzynki też weźmiemy. Odkładamy tak. No i tak w sumie się prezentuje. Tutaj jeszcze będzie trzeba zrobić zejście do kopalni. Myślę, że teraz się tym zajmiemy. Tak na początek robimy. Robimy sobie kilka bloków, myślę, że dotąd, bo nie. To będzie o jedno za dużo. Dotąd. Dotąd. Teraz robimy sobie tak.
Robimy tak. Tutaj nie. Teraz robimy tak. Robimy wejście. Musi być na trzy kratki, żebyśmy nie walili głową. I będziemy robili takie przejście. Czekajcie, widzowie, jedno za wysoko robię chyba. No. Jedno za wysoko robię. Więc myk. Teraz dirt. Myk. No i tak będziemy kopali. Myślę, że to poza odcinkiem zrobię, żeby to nie było zbyt nudne, a teraz się zajmiemy po prostu ozdabianiem, tak jakby tego wejścia. No i widzowie, dzisiaj pierwszy raz film pojawi się o 18. Wczoraj przepraszam, że nie było filmu, ale Coxcraft po prostu nie chciałem wczoraj z bedów nagrać i po prostu coś nie tak. Dobra. Idziemy po drewno. Takie belki. Czyli po prostu musimy drzewo skosić. Proste i logiczne. Ja zawsze tak chodzę. No i teraz idziemy kosić drewno. Drzewo właściwie. No i widzowie, teraz się przenoszę do tego już. Wprawdzie nie będzie posortowane, ale kurczę. Tam będą skrzynki tutaj, więc trochę będzie trudniej znaleźć rzeczy różne, ale przeżyjemy. Do momentu, jak będę już miał dom skończony. Tą skrzynkę kładziemy tutaj, to będzie taka podręczna na jakieś toolsy, coś takiego w tej chwili. A później po prostu nie będzie chyba używana. Teraz potrzebujemy... Czego my tutaj potrzebujemy? Mamy drewno, mamy 4 sztuki. Odłożymy. Tak. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Raz. No i tutaj jakiś schodki, wiadomo, coś takiego. Więc idziemy kosić drewno. Dobra, widzowie. Jeszcze mam crafting w sumie. Na razie crafting niech będzie obok tych skrzyń. Tutaj myślę, że też by można... Tutaj miała w ogóle być przepalarnia, więc tutaj piece się ogarnie. Ale w tej chwili potrzebujemy tak, zrobić sobie trochę drewna. Z tego zrobić jakieś półbloki, a i z tego jeszcze zrobić jakieś schodki. I zaczynamy rzeźbienie. Jeszcze tylko tak. No i zobaczcie w sumie, jak to zrobię. Efekt końcowy wygląda tak. Mam nadzieję, że Wam się spodobało tutaj to. Mam nadzieję, że w sumie to ładnie wygląda według Was. Według mnie trochę to jest bardzo szerokie i tutaj w sumie jak będzie sufit, to Wam zaraz pokażę. Na przykład sufit będzie tutaj tak.
O, i on będzie z takiego drewna. W sumie ładnie będzie wyglądało. Więc sufit już mamy postanowiony, że będzie z drewna, więc możemy w sumie nakopać drewna i tutaj zacząć trochę sufitu. I trzeba się przespać w nowym domu. Więc pierwszy sen w nowym domu, widzowie. Dobra, przespane, idziemy po drewno. No i wykładamy. Myślę, że sobie włożymy tak i zaraz zobaczymy, jaki będzie efekt. Ej, wow, fajnie. Fajnie to wygląda. Mi się podoba osobiście. Możecie dać znać, co o tym sądzicie. Bo chętnie już słucham waszej opinii na ten temat. O. Wykopiemy sobie jeszcze jedno i po prostu już więcej nie kopiemy. To już po prostu na live jakimś wykończeniowym domku. No i tak wygląda nasza hacjenta. Uwaga. Chodzimy. Tutaj po prawo mamy tutaj. Tutaj będzie jeszcze trzeba dać na dół takie, zobaczycie w sumie. No i mam nadzieję, że Wam się to spodoba tutaj. Tutaj będziemy mieli magazyn, tutaj przepalarnia będzie. Jeszcze nie dodana. Tutaj będzie enchant, w sumie już jest położony. No i tutaj będzie zejście do kopalni. No w sumie fajnie. Tutaj jeszcze schody będzie można do góry zrobić, takie kręcone. Mam nadzieję, że Wam się spodobał odcinek. No i możecie zostawić łapkę, suba. No i co? Widzimy się dzisiaj na live'ie. A i też może nie być dzisiaj live'a, ale pewnie będzie. Widzimy się dzisiaj na live'ie. No i co? Mam nadzieję w ogóle, że wpadniecie do tego live'a. No i co? Bye!